Dziś wyrzekłem me imię, swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z tobą.
זה עובד כבר בהשפלה, רועי, רק שתדע, אם תדליק את הממיר זה יהיה הרבה יותר מוצלח כל הביצוע.
איזה ממיר? איפה הממיר?
Jest zbawienie, ale to nie jest napisane w Stary Testament. To oni, jak mówiłam dzisiaj, oni wytłumaczyli i mówili, jak można nie być razem, jak dokładnie tak zrobić, że będą tam kobiety w synagodze, ale nie będą razem. To w początku oni były obok, a dzisiaj oni są w ogóle zakryte tam na górze i nie widzą nic. Też byliśmy koło ściana płaczu, też on oddzielny, wszystko jest oddzielne. Tu jest takie piękne okno, że jest napisane 10 elementów kabała. I później to jest 10 elementów, jak być dobry w kabała. Nieważne, teraz tak, ja nie będę tłumaczyć wszystko. Specjalna szafa dla Tora, piękna szafa Arona Kodesz. Tam jest Tora. Już mówiliśmy, że Tora, taki zwój jest bardzo, bardzo droga.
Co? A niech tamtą poprzesuwa. Next, next. Nie, tamta lepsza.
A tu zobaczcie, ile tych różnych form medów.
Puszczę tylko boczka i dzieci grają pieniążki.
Krzyczeli tu, 15 tysięcy, Saladin zabił 15 tysięcy krzyżowców, nie było tak.
Is er iemand die last heeft van claustrofobia? Niemand?
Dalej.
Hoor ik goed? Hoor ik iemand zeggen: wat is dat? Als je niet weet wat het is, dan heb je er ook geen last van.
To kosztuje 2 szekele z serem i oliwny oil to kosztuje 10 szekeli. Też coś takiego. Co chcesz?
بعدين شايلين.
W tym zmieścił się ta łódź. Aha, no tak. I z tą żółtą kulą pewnie. Wiem, że żółta kula.
Przez szybę, bo tu nie ma jak się zatrzymać na dole, to on zrobi, kierowca zrobi wokół tam placyku dwie rundy, żeby można było zrobić pomału.
O, fajne.
Ta renowacja kosztowała 270 milionów dolarów. I jeżeli oni byli pytać mnie, to było ładniejsze przed ta renowacja. <laughs> Tak. Tak. Kto? Bahai.
Proszę Państwa, właśnie ta ulica, którą jedziemy, zobaczcie Państwo, tu są takie budynki stare też dosyć, one są z XIX wieku. To jest, tutaj była kolonia niemiecka w XIX wieku i właśnie oni tutaj pobudowali, to były ich budynki, tu mieszkali, ale jak wybuchła, później jakby jak już XX wiek była wojna, wybuchła, oni tutaj stąd, druga wojna światowa, to oni stąd zostali wygonieni, bo Brytyjczycy, wtedy był mandat brytyjski i po prostu wyjechali do Australii. I aha. W każdym bądź razie, proszę Państwa, to długo stało, przez kilkadziesiąt lat stało i niszczało, a te budynki, a właśnie kilkanaście lat temu postanowiono je tutaj odbudowywać, to wszystko uładzić i właśnie teraz tutaj są te puby, restauracje i to jest ta część, gdzie Hajfa się bawi.
Mana masih ada Indonesia goyang-goyang.
Turunnya aku mau potek ambek kembang.
Di antara itu, di antara. Kamu di bawah.
Koniec tam. To jest dom Ezer Weizmann, że był nasz prezydent. Nie, nie, to nie pierwszy.
Zrobiłam. Zrobiłam.
A pamiętacie tą piosenkarkę izraelską, co?
Tak.
Nie, tak.